Podczas udzielanych porad obywatelskich i prawnych wielokrotnie pytacie Państwo o problematykę egzekucji z nieruchomości. W pierwszej kolejności chciałbym poruszyć kwestię zmian wprowadzonych do Kodeksu Postępowania Cywilnego mocą tzw. Tarczy 3.0. Zgodnie z paragrafem 5 artykułu 952 prim KPC licytacji lokalu mieszkalnego lub nieruchomości gruntowej zabudowanej budynkiem mieszkalnym, które służą zaspokojeniu potrzeb mieszkaniowych dłużnika, nie przeprowadza się w czasie obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego lub stanu epidemii oraz 90 dni po jego zakończeniu. Zmiana ta na pewno uspokoiła wielu dłużników obawiających się rychłego pozbawienia ich dachu nad głową. Należy jednak wskazać, że co do zasady egzekucja z zakresu nieruchomości charakteryzuje się dużym formalizmem i idącą za tym długotrwałością. Pierwszą czynnością, jakiej dokonuje komornik w czasie postępowania egzekucyjnego, jest zajęcie nieruchomości. Nie chodzi jednak tutaj o kojarzące się wszystkim z działaniami komornika zajęcie fizyczne, polegające na objęciu w posiadanie domu, działki, mieszkania czy garażu. W praktyce wygląda to tak, że komornik pisemnie wzywa dłużnika, aby spłacił dług w ciągu 2 tygodni pod rygorem przystąpienia do opisu i oszacowania. Jednocześnie z wysłaniem dłużnikowi wezwania komornik składa do właściwego Wydziału Ksiąg Wieczystych wniosek o wpis o wszczęciu egzekucji lub o złożenie wniosku do zbioru dokumentów wraz z odpisem wezwania do zapłaty. Wzmianka o egzekucji z nieruchomości w księdze wieczystej ma na celu utrudnienie dłużnikowi wyzbycia się nieruchomości. Każdy potencjalny nabywca już zawczasu będzie wiedział, że wobec danego domu czy mieszkania toczy się postępowanie. Rozporządzenie nieruchomością po jej zajęciu nie wpływa na dalszą egzekucję. Nabywca może uczestniczyć w postępowaniu w charakterze dłużnika. Co istotne, obciążenie nieruchomości przez dłużnika po jej zajęciu jest nieważne. Nie ma więc możliwości chociażby ustanowienia hipoteki w celu zabezpieczenia spłaty kredytu. Często pytacie Państwo, czy po zajęciu dłużnik może mieszkać w zajętej nieruchomości mieszkalnej w toku egzekucji. Na to pytanie co do zasady należy odpowiedzieć twierdząco. Normą jest, że zajętą w toku egzekucji nieruchomość pozostawia się w zarządzie dłużnika. Taką osobę traktuje się wówczas jako zarządcę.
Po upływie terminu określonego w wezwaniu dłużnika do zapłaty długu, komornik na wniosek wierzyciela dokonuje opisu i oszacowania zajętej nieruchomości. Opis i oszacowanie to nic innego jak opinia biegłego rzeczoznawcy majątkowego z zakresu szacowania wartości nieruchomości, w której biegły szacuje jej rynkową wartość. Co istotne, opis i oszacowanie podlega zaskarżeniu. Czynności tej dokonać może również dłużnik. Zasadniczo termin na zaskarżenie wynosi 2 tygodnie i liczy się od dnia jego ukończenia. Kolejnym krokiem jest licytacja. Jej termin nie może być wyznaczony wcześniej niż po upływie 2 tygodni po uprawomocnieniu się opisu i oszacowania, ani też przed uprawomocnieniem się wyroku, na podstawie którego wszczęto egzekucję. Licytacja odbywa się publicznie, w obecności i pod nadzorem sędziego albo referendarza sądowego. Przebieg licytacji sąd utrwala za pomocą urządzenia rejestrującego dźwięk albo obraz i dźwięk. Udział w przetargu nie ma charakteru bezwarunkowego. Nie mogą w nim uczestniczyć chociażby dłużnik, komornik, ich małżonkowie, dzieci, rodzice czy rodzeństwo. Przetarg odbywa się ustnie. Postąpienie nie może wynosić mniej niż 1% ceny wywołania. Zaoferowana cena przestaje wiązać, gdy inny licytant zaoferuje kwotę wyższą. Minimalna cena nabycia w drodze pierwszej licytacji nie może być niższa niż 3/4 wartości nieruchomości wskazanej w opisie i oszacowaniu. Zasadą jest, że w sytuacji niedojścia do skutku pierwszej licytacji komornik na wniosek wierzyciela wyznacza licytację drugą. Na drugiej licytacji cena wywołania stanowi 2/3 sumy oszacowania. Jeżeli i druga licytacja nie dojdzie do skutku, wówczas wierzyciel ma prawo przejęcia nieruchomości za cenę nie niższą niż 2/3 sumy oszacowania. Po zamknięciu przetargu sąd w osobie sędziego albo referendarza sądowego, pod którego nadzorem odbywa się licytacja, wydaje postanowienie co do przybicia na rzecz licytanta, który zaoferował najwyższą kwotę. Osoba, na rzecz której udzielono przybicia, uzyskuje, jeżeli oczywiście wykona warunki licytacyjne, prawo do przysądzenia jej własności nieruchomości. Postanowienie o przybiciu jest zaskarżalne. Zażalenie na nie przysługuje m.in. dłużnikowi. Po uprawomocnieniu się przybicia i wykonaniu przez nabywcę warunków licytacyjnych lub postanowienia o ustaleniu ceny nabycia i wpłaceniu całej ceny przez Skarb Państwa, sąd wydaje postanowienie o przysądzeniu własności. Prawomocne postanowienie o przysądzeniu własności jest tytułem wykonawczym do wprowadzenia nabywcy w posiadanie nieruchomości i opróżnienia znajdujących się na tej nieruchomości pomieszczeń bez potrzeby nadania mu klauzuli wykonalności. Oznacza to, że dłużnik ma obowiązek wydania nieruchomości nowemu nabywcy pod rygorem eksmisji komorniczej, nawet w asyście policji.
Wreszcie istotna kwestia dla osób, które wydzierżawiają grunty rolne lub na przykład wynajmują mieszkania. Z chwilą uprawomocnienia się postanowienia o przesądzeniu własności nabywca wstępuje w prawa i obowiązki dłużnika wynikające ze stosunku najmu i dzierżawy. W przypadku, gdy umowa najmu lub dzierżawy nieruchomości zawarta została na czas oznaczony dłuższy niż 2 lata, nabywca może wypowiedzieć taką umowę w ciągu miesiąca od uprawomocnienia się postanowienia o przesądzeniu własności z zachowaniem rocznego terminu wypowiedzenia, o ile oczywiście umowa nie przewiduje terminu krótszego. Jak więc widać, egzekucja z nieruchomości jest niezwykle sformalizowana i długotrwała. Wszystkich dłużników i wierzycieli mających jakiekolwiek problemy związane z postępowaniem egzekucyjnym z zakresu nieruchomości zapraszamy do zapisywania się na porady w punktach nieodpłatnych porad prawnych i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego.